No, trzeba wstawać i śmigać na lotnisko.
In the morning, we still going strong, and we ran out of weed at about two. Must be the music got these gangsters gone. I'm trying to lay the smoke down on you. All my niggas do the gangster walk. All my niggas do the gangster walk. All my bitches do the gangster walk. Let me see you do the gangster walk. My niggas do the gangster walk. All my bitches do the gangster walk.
Raz, dwa, raz, dwa. I tak właśnie wyglądamy. Lecimy, proszę Państwa, do Gdańska. Jeszcze buciki przetrzeć lekko.
Gangster walk. Let me see you do the gangster walk. You do the gangster walk. Hey, little mama with that tight dress on, I got a small proposition for you.
Nie mamy transportu, więc możemy pożyczyć. Zaparkowałeś tu obok, to cię może dziś dotyczyć.
Jedziemy na lotnisko. Wiezie mnie Kuba. Powiedz coś, Kuba.
Mówię coś.
Ha!
And catch me in them streets with my blue khakis on, in my Chuck Taylor, smoking blunts with my crew. Hey.
I tak jak wam w ostatnim odcinku mówiłem, deszcze niespokojne Norwegię nawiedzają non-topper.
All my niggas do the gangster walk. All my bitches do the gangster walk. Let me see you do the gangster walk.
Także jesteśmy na lotnisku, idziemy się odprawić. I have to take it off?
Yes, please.
Na co? Jak to się mówi? Taka tradycja już, że sobie zawsze jedno piwko biorę, żeby przyświętować to, że lecę do Polski. Dzień dobry.
Kartę pokładową?
Tutaj jest.
Super.
Wszystko mamy?
Tylko mam nadzieję, że pan w samolecie nic tam nie będzie.
Kręcił. Oczywiście, że nie. Gdzie ja mam kręcić?
Sekret I P A. Bo się ukrywam. <laughs> Wiem, że niby tak nie wolno, ale ja muszę zawsze przyświętować, jak lecę do Polski. Taka już tradycja jest. Siemano, Polska! Ciepło tu macie. Tam właśnie zmierzamy na S K M-kę. Muszę się dostać na dworzec główny, bo muszę po moją żonę pojechać, bo ona przyjeżdża ze Słubic z pociągiem. Także widzimy się niedługo. Muszę wam powiedzieć, że zajebiście mi się tutaj podoba. Jest ciepło, jest w ogóle... Jak tu u was słońce grzeje, ty! Ja dawno takiej temperatury nie czułem. Pięknie tu jest. Podoba mi się. Gdańsk, moje miasto. Przecież, kurwa. No i musiałem się coś oczywiście spierdolić. Yy, S K M K nie jeździ, muszę iść na komunikację zastępczą. To jedziemy, nie? Dawno nie jechałem polskim autobusem. Zajawa jest, bo jak w Poznaniu się uczyłem, to, to tym po-, pociągami, znaczy autobusami się najeździłem, a, a teraz dawno nie jechałem, także zajawka. Normalnie cały czas. pięćdziesiąt przystanków później. A. pięćdziesiąt przystanków dalej. W końcu dotarliśmy do Gdańska Głównego. Idę po moją żonę.
I także tutaj w tym pięknym pomieszczeniu u notariusza podpisaliśmy papiery na kupno mieszkania. Także jedziemy odebrać teraz klucze. Gdańsku witamy. A taki, moi drodzy, mam widok okna z mojego nowego mieszkania w Gdańsku. I takie tam. Później was oprowadzę. Hmm? Gazownie, srownie, urzędy miasta. Nie polecam, nic ciekawego. Kolejki, a jeszcze wczoraj podpisaliśmy właśnie papiery, także trzeba było lekko przyświętować. Że dzisiaj jest lekki ból głowy. Mówimy stanowcze nie sprzedawcom gazu, nieuczciwym. O, kacuwa straszna. Muszę wam powiedzieć. A takie pyszne piwko mają tutaj w Gdańsku. Mm. Dobrze, że mam żonę i ona tam rozmawia i to załatwia, ja tego nie muszę robić. Kocham cię, żono.